Dziewczyny, dzisiaj chciałabym Wam pokazać i zrecenzować mój absolutnie ulubiony krem do twarzy. To jest Eucerin. Ja ten krem mam ze Stanów. To jest krem z 5% mocznikiem, typowo do twarzy, do skóry suchej. Jest tutaj 50 ml, więc opakowanie jest, że tak powiem, normalnej pojemności. Krem jest przerewelacyjny, jeżeli macie suchą skórę. On jest leciutki, nie jest tłusty, nie jest ciężki, świetnie się wchłania, idealnie sprawdza się pod makijaż, szczególnie właśnie jeżeli macie skórę suchą. Zmiękcza skórę, a co najlepsze, słuchajcie, jak zmywacie wieczorem makijaż, to jest taki efekt, jakby ta wasza skóra faktycznie była cały dzień nawilżona. Czujecie to nawilżenie, buzia jest mięciutka, jest bardziej gładka, ponieważ ten mocznik, no jakby tutaj nie patrzeć, ma też na pewno delikatne, delikatne działanie jakieś złuszczające, jeżeli chodzi o suchą skórę. Więc same plusy, naprawdę nic temu produktowi do zarzucenia. Zapach nie jest przykry, nie jest nieprzyjemny, szybko się ulatnia, jest taki, wiecie, bezpłciowy ten zapach, raczej nie powiem tutaj, że jest, nie wiem, nie pachnie siuśkami, jakby się ktoś obawił, że to jest 5% mocznik. Także serdecznie Wam go polecam. Przyznaję bez bicia, że nie wiem, czy jest dostępny w Polsce, ale na pewno jest dostępny na Allegro czy na eBayu. Polecam, polecam, polecam. Jeżeli macie skórę suchą, polecam. To jest krem, który jest lekki przede wszystkim, a to jest ciężko znaleźć taką lekką konsystencję wśród kremów do bardzo suchej skóry. I on się nadaje zarówno pod filtry, nadaje się teraz latem, nie obciąża skóry, nawilża, nawilża i sprawia, że skóra jest idealnie gładka. I to tyle, słuchajcie, tutaj nie będę się co rozwijać, to jest, nie ma się co rozwijać, to jest moim zdaniem idealny krem do skóry suchej. Dajcie znać, jakich kremów do skóry suchej Wy używacie, czy macie styczność z produktami marki Eucerin, bo jestem bardzo ciekawa. Naprawdę warto, polecam Wam ten krem. I do następnego razu. Pa!